Zapewne każdy z was zastanawiał się, jak usunąć obraźliwe napisy z zeszytu. Tak, właśnie takie. Wystarczy użyć specjalnego Tipexu MietekStudio za jedyne 10 zł. Można go kupić u Szymka, u mnie, albo drugiego Szymka. Albo w markecie. Bardzo fajną cechą jest to, że ściera tak, że nie pozostaje ani jeden ślad. Przyjrzyjcie się, jak to ładnie ściera. Uwaga, tylko trzeba idealnie po tym narysowanym, bo inaczej dojdzie do wybuchu bomby wodorowej zawartej w środku. Tak więc cena to 10 zł. Kupuj, bo w ryj.